Msza święta, modlitwa uwielbienia oraz o uzdrowienie, prezentacje, koncert dziękczynny TGD, a także rozmowy niekontrolowane w namiotach to niektóre tylko z zaplanowanych wydarzeń w ramach akcji ewangelizacyjnej Rio w Żywcu. Pierwsza niedziela ewangelizacyjna w Żywcu, która odbędzie się 9 czerwca. To pomysł konkatedralnej parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny oraz lokalnego Miejskiego Centrum Kultury. Rio w Żywcu rozpocznie się od mszy świętej w konkatedrze. Po liturgii uczestnicy akcji ewangelizacyjnej przeniosą się do amfiteatru pod Grojcem. Tu wszystko zainauguruje Koronka do Bożego Miłosierdzia, a następnie pod hasłem Wiosna w Kościele zaprezentowany zostanie program i idea tegorocznych Światowych Dni Młodzieży w Rio de Janeiro w Brazylii. O wakacyjnej akcji Ewangelizacja w Beskidach opowiadać będą Franciszkanie i wspólnoty z Rychwałdu. Zaś szczegóły planowanej wyprawy rowerowej z Żywca do Rzymu, która wyruszy za 2 miesiące, przybliżą inicjatorzy akcji Rozkręć wiarę, na wierze się nie przejedziesz. Wieczorem odbędzie się modlitwa uwielbienia oraz modlitwa o uzdrowienie. Po nich zaś koncert dziękczynny zespołu chrześcijańskiego Trzecia godzina dnia. Podczas pierwszej niedzieli ewangelizacyjnej będzie możliwość skorzystania z modlitwy wstawienniczej oraz spowiedzi. Pod specjalnymi namiotami będzie można porozmawiać z przedstawicielami Wspólnoty Trudnych Małżeństw Sychar oraz Krucjaty Wyzwolenia Człowieka.